Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie, siedzący obok, Jacek Laskowski. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Ten zespół znamy z zamiłowania do gry wysokim pressingiem.
Tak, taktyka wymagająca doskonałego zgrania i przygotowania fizycznego, a do tego bardzo ryzykowna, bo jeśli drużynie przeciwnej uda się wyjść spod wysokiego pressingu, to mają potem autostradę na połowę rywala.
Bomba w górę! Gramy!
Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Sędzia odgwizduje spalonego. Chyba słusznie.
Zdecydowały ułamki sekund, ale dobra decyzja.
Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. Mamy strzał, ale strzał zablokowany. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Wrzuca w okolice 11 metra. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Tracą piłkę teraz. Ale może teraz będzie szansa. Ależ uderzenie. Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. O, chyba wpadnie! Oj, jak on to zmarnował, Jacku. Niewiarygodne.
Nie mam pojęcia, Tomku. Powinien był teraz otworzyć wynik tego spotkania. Oby to się nie zemściło.
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza.
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Cudowna piłka, spójrzmy! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Przerwał atak rywali. Będzie miał okazję do wrzutki. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Świetnie zagrał, będzie groźnie. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
Fani czują, że to potencjalnie moment zwrotny spotkania. Ich zespół przegrywa, ale jakimś cudem przed chwilą nie stracił gola. Teraz prowadzą grę ze wsparciem ogłuszającego dopingu.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Spalony, słusznie podniesiona chorągiewka.
Nie ma co do tego wątpliwości. Wyraźny błąd. W takich sytuacjach zawsze trzeba zwracać uwagę na ustawienie linii obrony.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Musi to strzelić teraz! Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał, wybił piłkę. Teraz może być groźnie. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Dostaje piłkę, co teraz z nią zrobi? Dobre przerwanie akcji rywala.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież, patrz Tomku, to musi być gol.
Słupek, ale to jeszcze nie koniec. No takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Bomba w... Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Mateusz Radecki. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Gramy dalej. Korzyść. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Ale strat... I czy będzie gol? Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. Angielski. Dobra sytuacja. Można ruszać z kontrą. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Świetnie to blokuje. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks, doskonała reakcja.
Spokojnie grają piłką, szukają okazji do zagrania w pole karne. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Zagrywa teraz krótko. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Mamy strzał. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął. Coś niesamowitego, jak on teraz obronił. Gdyby tutaj padła bramka, nikt nie mógłby mieć pretensji do bramkarza, ale zaimponował przytomnością i refleksem.
Ależ technika teraz. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. To musi być gol! Teraz powinna paść bramka, co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował. Ale nic z tego! Spalony, jednak spalony.
Sam się zdziwiłem, bo wszystko było na styku, ale faktycznie.
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Mija obronę tym podaniem. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą, sprytnie wywiódł go w pole. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Po tym golu jest 1-1.
Cierpliwie rozgrywają ten atak. Dobra, teraz szansa na centrę. Piłka poza boiskiem, out. Przeciwnik mocno go teraz naciska. No i znowu są przy piłce. Ładna piłka w uliczkę. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Co teraz zrobią? Stały fragment w końcówce jest... Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca. A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Mamy teraz wynik 2-1. Wiktor Cyhankow. Piłka wybita spod nóg rywala. Teraz może być groźnie. Świetne podanie, będzie miał okazję. Co za interwencja i to w takiej chwili!
Gdyby nie ona, na pewno zabrakłoby im czasu, żeby się pozbierać, a tak wciąż potrzeba tylko jednej bramki.
Do końca zostało już tylko 5 minut. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. Zagranie na klepę, krótko. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Dobrze teraz w obronie, świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie.
Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. A jednak zmiana decyzji. Puszczenia korzyści jednak nie ma. Jest za to decyzja o rzucie wolnym. No i po ataku zagrożenie minęło. Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Trudno wyciągnąć z tego spotkania jakiekolwiek pozytywy. Były przebłyski, ale też słabsze momenty, a drużyna jako całość zagrała poniżej swojego normalnego poziomu. Zdecydowanie stać ich na więcej.
Zalicza dzisiaj naprawdę udany występ. Powiedziałbym wręcz, że zagrał powyżej moich oczekiwań. Oby więcej takich spotkań.
Tomku to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
Ale może teraz będzie szansa. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu...
Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. O, chyba wpadnie! Oj, jak on to zmarnował, Jacku. Niewiarygodne.
Nie mam pojęcia, Tomku, powinien był ten...
Cudowna piłka, spójrzmy. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Zagranie za linię obrony. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Musi to strzelić teraz! Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramka.
Słupek, ale to jeszcze nie koniec. No takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć.
Ale strat... I czy będzie gol? Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Spokojnie, grają piłką, szukają okazji do zagrania. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza.
Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb.
To musi być gol! I ja obronę tym podaniem. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Co teraz zrobią? Stały fragment w końcówce jest na wagę. Teraz może być groźnie. Świetne podanie, będzie miało... Co za interwencja i to w takiej chwili!
Gdyby nie ona, na pewno zabrakłoby im czasu.